Temat granic i przekraczania jest bardzo dobrze znany Ryszardowi Piaskowi. Ten podróżnik, filmowiec i honorowy obywatel trzech amerykańskich miast z kamerą i aparatem fotograficznym zwiedził takie egzotyczne kraje jak Syria czy Zambia.
Od kilkunastu lat podróżuję do różnych zakątków świata, czasem bardzo odległych od Polski, bogatych, biednych. Fascynuje mnie i kultura, zwyczaje, zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli są tak bardzo odmienne od naszych, jak również i przyroda. Ale interesujące jest również spojrzenie na nas, na Polskę, nawet na Europę, właśnie z tamtego punktu widzenia.
Podczas swoich licznych podróży Ryszard Piasek poznał takie wyjątkowe postacie jak Matka Teresa czy misjonarz ojciec Marian Żelazek.
Bardzo chciałem obejrzeć zawsze, od dawna, Amerykę Południową, zwłaszcza Peru, Cusco, tą starą stolicę Inków. I udało się to też pewnego roku, kilka lat temu. I pamiętam zdziwienie nasze, jak witani przez siostry zakonne byliśmy pytaniem, czy chcielibyśmy wypić herbatę z kokiem. To wy już, siostry, kokę pijecie tutaj? One mówią, nie, nie, to nie, nie żeby się przyzwyczaić, ale to bardzo dobrze działa na zdrowie i, i obniża ciśnienie, i bólu głowy nie ma, i się lepiej śpi.
W poznańskim mieszkaniu Ryszarda Piaska goście mogą podziwiać imponujący księgozbiór i pamiątki z podróży gospodarza. Są wśród nich egzotyczne rzeźby, maski i instrumenty muzyczne. Nie brakuje też fotografii.
No tutaj widzimy kilka zdjęć z różnych zakątków świata, bardzo różnych. Zaczynając od dołu, to jest zdjęcie robione nad Eufratem, we wspomnianym Dura Europos. Przepiękne miejsce. Dla mnie niezwykła cała rzeka. Tu obok mamy słynny wodospad, to Afryka, słynny wodospad Wiktorii na granicy Zambii i Zimbabwe. No tam miliony ton wody spada co, co chwila. Te dwa zdjęcia wyżej były robione w Ameryce Południowej, w Peru. To jest słynna katedra w Cusco, dawnej stolicy Inków. Bardzo typowa dla architektury południowoamerykańskiej, a tutaj mamy obrazek Indianki, zawsze oczywiście z dzieckiem. Następne to twarz Afrykanki, jeżeli dobrze pamiętam, zrobione w Kamerunie. Tak samo te dzieci wyżej.
Ryszarda Piaska interesują też problemy krajów, które odwiedza. W filmie Dzieci Afryki podróżnik w poruszający sposób pokazuje problemy najmłodszych Afrykańczyków. Wszystkie osoby zainteresowane przygodami Ryszarda Piaska zachęcamy do obejrzenia jednego z blisko stu filmów zrealizowanych przez poznańskiego podróżnika.